No i zobaczcie, tak to się prezentuje dzisiaj, nie? Jak tam klima, nie? Ogólnie, słuchajcie, Iwona nie lubi, jak się klimą dogrzewa. Jest to powietrze takie dziwne, sztuczne, suche. O, zobaczcie. Salon 22. Siemaneczko, witam w kolejnym wspaniałym dniu. A, miałem sprawdzić. Słuchajcie, jak wstałem, o, przed 8 to było minus 20 stopni. Teraz mamy minus 17. Oczywiście od razu odpaliłem klimę, żeby grzać dom za darmo. <laughs> I słuchajcie, śmiga bez problemu. Jak widać. No zobaczymy, podają minus 26. Także będzie pewnie jeszcze zimniej. Zobaczymy, czy to działa. Nie? Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć o no, ile prądu wyprodukowaliśmy w styczniu, bo sporo było pytań, jak to się przedstawia, no, jeżeli chodzi o zimę, nie? Także zaraz włączę aplikację i Wam wszystko pokażę. Jak te panele w ogóle, słuchajcie, wyglądają. Czy zamarznięte, czy nie zamarznięte. No zamrożone. <laughs> Ale zaraz odmarzną. Ale fajnie skrzypi ten śnieżek. Świeci się. W garażu już napaliłem, słuchajcie, w pompie ciepła. A, i słuchajcie, jeszcze z tym gazem, nie? Dlaczego ja uważam, że gaz ma przewagę nad pompami ciepła, nie? Może zrozumiecie moją logikę, nie? Już odpuśćmy sobie, wiecie, nuce i takie tam, słuchajcie, każdy niech dogrzewa się czym chce, ale może zrozumiecie moją logikę. Zobaczcie, mamy jeszcze 70% gazu, a tankowane było w maju i oni nigdy nie nabiją wam do 100%, nie? I ja co roku, słuchajcie, zamawiam gaz, tak maj, kwiecień i nabijam ją do pełna. To jest butla 2700 litrów i ja wiem, że jakby mnie, nie wiem, nie było stać po roku, czy cokolwiek by się działo, to ja mam na 2 lata ponad gazu w tej butli, nie? I ta fotowoltaika, ten off grid, to jest dla mnie takie uzupełnienie tego, żeby być jak najbardziej niezależnym. Bo słuchajcie, mieliśmy na przykład taką sytuację, ja już tu o tym mówiłem, że nie mieliśmy 4 doby prądu, nie? I dzięki temu, że mam piec na gaz, on potrzebuje tylko 230 V. Ja wziąłem przetwornicę, jeszcze busa miałem, przedłużacz i to wszystko hulało, nie? W domu mieliśmy, słuchajcie, ciepło. No niestety, jakbym miał taką pompę ciepła, nie dałoby to rady, nie? Po prostu nie dałoby rady.
potrzeba jest dużo więcej prądu. Jakby była taka pogoda i by miał ten off-grid, no to teraz dało radę, ale jak wam zaraz pokażę, cały czas, no nie ma tego słońca, nie? O to mi chodzi, że po prostu chcę być jak najbardziej niezależnym. Jeszcze się wkopałem, słuchajcie, ze studnią, znaczy ze studnią to się nie wkopałem, tylko chodzi o to, że mam studnię głębinową, jakby mam swoją wodę, ale oczywiście Przemek przesadził i zamontowałem jakąś włoską pompę przemysłową na siłę, taką tubę wielką. No i niestety ona potrzebuje, wiecie, pierdzielnięcia, potrzebuje siły i jedynie ta pompa jest podłączona do sieci cały czas. No i niestety, jeżeli w sieci nie ma prądu, my jakby nie mamy wody, nie? Ale bez tego jakby się da żyć, nie? <laughs> Nie zamarzniemy. Po prostu czekam, aż ta pompa się zepsuje, założę zwykłą, prostą jakąś pompę na 230, bo tu bez sensu taka duża, słuchajcie, boiler teraz mam 300 litrów, to on po prostu jest nabity w 3 sekundy, nie? Bez sensu. Zaraz wam pokażę tak samo, dlaczego ja w ogóle tego nie wyłączam, nie? Bo tam sporo ludzi pisze, że wyłącza w takie, na przykład w styczniu, no bo nie ma tego słońca cały czas. No i bez sensu, żeby to chodziło, nie? Ja robię takie manewry, słuchajcie, że to chodzi cały czas, nie? Chodzi cały miesiąc, zaraz wam pokażę na aplikacji. Z tego względu, że zobaczcie, są takie mrozy, nie? Ja się obawiam, że jakbym to wyłączył, no to zaszkodzę tym bateriom, no bo one po prostu zmarzną, nie? A tak to spójrzcie, one utrzymują sobie cały czas temperaturę, nie? 5,4, 5,4, 4,9, 4,9, nie? Także one, jak to jest włączone, krzywdy nie da sobie zrobić, nie? A tutaj, słuchajcie, zanim napaliłem w pompie, to było minus 4, nie? Także różnica jest spora. Dobra, włączam tą aplikację i pokażę Wam, jak wygląda ten rok. Ja to odpaliłem w grudniu, nie? Dopiero po pożarze, także nie mam danych wcześniejszych. Tak samo w ogóle aplikację założyłem od nowa, wszystko, wszystko, bo tam kody pozapominałem i takie pierdoły, nie? Także lecimy jakby od stycznia, nie? Czekajcie, włączę nagrywanie. Bach. No i zobaczcie, tak to się prezentuje dzisiaj, nie? No nic wyjątkowego. Wczoraj, zobaczcie, wyglądało to w ten sposób i patrzcie, tak naprawdę mieliśmy naładowaną baterię już o godzinie, słuchajcie, no, żebym ja to trafił. Już o godzinie, zobaczcie, 10 10:52, jakby produkcja spadła. Z tego względu, że my do tej godziny, czyli do godziny 11, mieliśmy już nabitą baterię na maksa. No i później tylko tego prądu się zużywa tyle, co potrzebujemy na bieżąco, nie? Już nie ma gdzie pchać po prostu tej energii. Zobaczmy cały miesiąc, nie? To jest luty, a nas interesuje styczeń. I spójrzcie, styczeń wygląda w ten oto sposób. Jak widać, cały czas było to włączone. Tutaj niby pierwszego nie było produkcji w ogóle. Kurczę, co to mi się zrobiło? O, zobaczcie, tu niby pierwszego nie było to włączone w ogóle. Drugiego niby taki dziubek dało, ale słuchajcie, często traci mi to kontakt, jakby połączenie z siecią, z internetem. No i nie zapisuję tych danych wtedy, nie? I to wygląda tak, jakby było wyłączone, jakby nie ładowało. Ja, wiecie, cały czas nie patrzę w tą aplikację i nieraz pół dnia, półtora dnia po prostu to nie zapisuję danych, dopóki się nie jornę i nie wyłączę, nie włączę tego, żeby to się zrestartowało i się połączyło, nie? Ogólnie, słuchajcie, w styczniu nam dało już, niech się to przełączy, dziadostwo. Patrzcie, w tym roku wyprodukowaliśmy już 220, nie, to jest styczeń, 220,416 kWh, nie? 220 kWh, tyle nam zarejestrowało to, nie? Oczywiście więcej tego wyprodukowało, tylko jak mówię, nie zawsze to no, jest połączone i spisuje te dane. Myślę, że jak na styczeń jest spoko, w lato naprawdę, uwierzcie mi, ja poza tą pompą głębinową nieszczęsną w ogóle praktycznie nie biorę prądu z sieci. A, jeszcze miałem wam powiedzieć, jak ja to robię, nie? Na przykład jak jest paskudny dzień i wiem, żeby tej baterii mogło nam nie starczyć tej energii, po prostu przełączam w ten sposób, że na przykład nie używamy indukcji z tego, nie? Bo mam indukcję osobno podłączoną na osobnym tym przełączniku. Przełączam, po prostu wyłączam indukcję, przełączam na sieć i dom cały leci na off-gridzie, tak żeby to wszystko pracowało, żeby on sobie trzymał tą temperaturę. A takie urządzenie jak indukcja po prostu leci z sieci. Ale to też jest jakaś oszczędność, nie? <laughs> Też jest jakaś oszczędność i cały czas pilnuję, słuchajcie, tak, żebym miał minimum te 50-40% baterii, nie? Tej energii, żeby mi poniżej nie spadło właśnie na takie okoliczności, w razie jakaś awaria, w razie czegoś chcę mieć zapas tej energii. Po prostu chodzi o to, że wiecie, to jest uzupełnieniem tamtego, jeszcze jedynie się wkopałem z tą studnią, po prostu chodzi mi o to, że jestem niezależny. W razie co, w razie czego u mnie wszystko hula, nie? Też kiedyś pokazywałem, że na wsi nie było prądu. To w ogóle często są takie No, chwilowe, kilkusekundowe, słuchajcie, to jest tak denerwujące i to przez 2 lata tak było, że z rana 9, 10 nie było na kilka sekund prądu, nie? I tak 5 razy rano, nie? 5, 6 razy. My dzwoniliśmy do nich, oni powiedzieli, że nie mogą tego nakryć, że ktoś może ma urządzenie na szpaki czy na coś, co pobiera, wiecie, co takie huki daje, to pobiera bardzo dużo prądu, no i aż po prostu gdzieś tam te bezpieczniki wywalają, nie? A co tutaj się dzieje? Słuchajcie, 51% bateryjki i w tym momencie nam daje 2,80 kW, nie? 2,80 kW, słuchajcie, i jest wcześnie, nie? Jest wcześniutko, 8:57. Jak widzicie, no i mam ponad 50% baterii, nie? I w razie co, w razie czego, to słuchajcie, ja wiem, że ten prąd mam. Do pieca gazowego spokojnie to wystarczy, żeby to sobie hulało. W razie jakiejś awarii po prostu, wiecie, nie szalelibyśmy z prądem, tylko tak, żeby w domu mieć ciepło. No i tyle, nie? Macie taki spokój psychiczny. No czy to się zwróci, czy to się nie zwróci, kiedy to się zwróci. Słuchajcie, no jakbym w skarpecie trzymał 20 tysięcy, no to też by wam się nie zwróciło, bo jest inflacja, tego też sporo ludzi nie bierze pod uwagę, ale te pieniądze tracą wartość, nie? Dobra, lecę do domciu, bo mi pazury zmarzły, jeszcze zobaczymy, jak tam klima, nie? Ogólnie, słuchajcie, Iwona nie lubi, jak się klimą dogrzewa. Jest to powietrze takie dziwne, sztuczne, suche. No nie jest to komfortowe, nie? Jednak my się przyzwyczailiśmy do ogrzewania podłogowego. Jest to całkiem inne jakby odczucie, nie? No klima chodzi, jak widać, trochę ją zaszroniło. No ale klima dziabie, nie? No ale to powietrze nie jest fajne. Jest takie, i wiecie, podłogi chłodne, tak to człowiek przyzwyczajony, że ta podłoga jest cieplutka i tyle, nie? Jeszcze wam pokażę, jakie w ogóle ustawienia mamy w domu. Powiem wam, ja kiedyś przy 22 stopniach to się dusiłem, a teraz mamy bardzo często 23 stopnie, bo nawet jak macie ustawione na 22, 22,5 temperaturę w pomieszczeniu, no to on jak tą podłogę dogrzeje, to jeszcze zanim, wiecie, ta podłoga odda to ciepło, to się robi 23. No i teraz przy 21 mi jest zimno, nie? Tak posiedzieć przed telewizorem, jak było 21 stopni, to by było po prostu zimno, nie? Zaraz wam pokażę, jakie mamy ustawienia. O, zobaczcie. Salon 22,4 i widzicie 23,4, łazienka 23,5 jest, a jest zadane 23. W sypialni mamy zawsze mniej, 21,3. Królik jak se zmniejszył. <laughs> Ale królik śpi do południa to. Dzisiaj ostatni dzień ferii.
Co ona takie zimno ma? No tak se ustawiła, tak ma, nie? Tak ci tak. Ale co Mysza, nie fajne, nie? Jest ciepełko z tego.
Nie.
No. Jest takie, no, dziwaczne. Dziwne odczucie. Dobra, także co, trzymajcie się do następnego. Pozdro, Kundzia. Zostaw mnie.
Zapraszamy na naszą stronę budowa domu systemem gospodarczym.pl.